Witajcie, tutaj Roxron w kolejnym odcinku naszej serii Minecrafta z modami. A teraz tak po polsku. Witajcie w kolejnym odcinku Minecrafta z modami. W tym odcinku pójdziemy do kopalni, przynajmniej tak planuję. Więc tak, tu to jest balkon. Chyba się domyślacie, ale mówię tak, żeby wam po kolei poprzedstawiać wszystko. To jest balkon. Tu mamy takie ten kaniony, tu marmur, sobie pozaznaczyłem, tam też jest marmur, marmur, kanion. Tu mamy wulkan, który z drugiej strony ładnie lawa płynie i dżungla. Więc tak, tutaj będzie takie moja sala główna jakby. Mam już jedno łóżeczko, jeszcze tutaj muszę jakieś ozdóbki pierdoły takie, wiecie, pododawać. Tutaj mamy co? Warsztat, piecyk, skrzynkę z materiałami. A tu jakaś dziura, jaskinia się znalazła. Tak wygląda mój domek, to jest ten balkon. Potem jeszcze tutaj chyba coś dodaję, żeby tak ładnie wyglądało, nie taki wystrzelony w kosmos po prostu. Tutaj też oczywiście to pozmienia, żeby tego dirta nie było i tak dalej. I co jeszcze? Opowiem wam pewną historię, która mi się przydarzyła. Oczywiście w Minecrafcie, ale to jak będziemy już w kopalni. Część kopalni przewinę, część tego biegania po kopalni poprzewijam, a część po prostu opowiem wam tą historię w części. W całości opowiem znaczy historię, a resztę tego kopania węgla poprzewijam wam. A więc tak, bierzemy rzeczy, sobie przygotowałem. Jeszcze łopata by się przydała. Tu mam trochę desek. Zróbmy sobie łopatę. Mamy łopatę. Jedzenie mamy. Sobie to. Całą resztę pochowam. To raczej nam też się nie przyda. Trochę węgla się na pewno przyda. Mam nadzieję, że mnie nie zagłuszają te ptaki, bo one strasznie tutaj buczą. No i dobra, pochodnia. Jak zwykle zapomniałem patyków. Zróbmy sobie pochodnie. I chyba już wszystko. Więc wyruszamy. Pokażę wam przy okazji kanion. Ten marmur tutaj, co widzicie. Właśnie ten kanion mam zamiar dzisiaj zwiedzić. Nie miałem ogólnie jakichś planów na Minecrafta ostatnio, więc pomyślałem, czemu by nie kopalnia. Może tutaj mamy tin chyba też. Tam mamy opuszczoną kopalnię, też zauważyłem. Pełno marmuru oczywiście, który sobie kiedyś może wykopię. Nie w całości, ale w części.
Dobra, wszystko chyba jest. A bez pancerza jakoś tam przeżyjemy. Przydałoby się, wiecie co jeszcze? Deski, chociaż mamy tam opuszczoną kopalnię. Damy radę. Tu mamy uranium, które mam sobie zamiar wydobyć. Się jak najbardziej przyda. Tam, żeby mi nie spadło. To by nie było fajne. By się na pewno nie spodobało. Dobra, to możemy wykopać tym kilofem. Mamy uranium ore. A właśnie, czemu tak na początku się przywitałem? Szczerze powiedziawszy, nie wiem. Bo mi się tak podobało, bo ja tak serwuję i już. Nie, w następnym odcinku już będę normalnie się przywitał. Spokojnie. Tak może ktoś się nabierze, jak będzie oglądał mnie po raz pierwszy i ten odcinek sobie pomyśli tak nagle, nie? Że ja po jakiemu mówię. Co tu, jakby tu zejść? Myślę. Dobra, powiem wam tą historię, a więc nagrywając te mody, czyli wyjaśniając wam te mody ostatnie, co nagrywałem na swój kanał, wrzucałem filmiki, to nagrywając to oczywiście zmieniałem na Minecrafta 1.2.4. I tutaj się zaczęła ten pewien... Zgubiłem plik, o, tak zacznę. Zgubiłem plik z moim zapisem tamtego świata. No i niestety musiałem od nowa rozpocząć, a tam już miałem nawet domek, który już wam miałem pokazać. I gdy miałem już sobie nakręcać, wchodzę na Minecrafta, patrzę, nie ma save'a. To od razu biorę, robię nowy świat. Oczywiście najpierw poszukałem wszędzie, na wszelki wypadek, żeby nie ma, może ominąłem, nie? Ale jednak zgubił mi się. Gdzieś tam się pewnie zagubił. Przez przypadek może usunąłem tego Minecrafta, .minecraft folder. No nie wiem. Ale już nic, mam już nawet ładny świat, tam ładny wulkan, dżungla, wszystko jest pięknie wygenerowane. Tam mamy szczura. I dobra, schodzimy. To by było od tej historii tyle, czyli że musiałem zacząć, dlatego tak długo nie było odcinków Minecrafta z modami. A tak to teraz już, jak już mam tego save'a, mam nadzieję, że już go nie zgubię, oczywiście kopię mam, więc spokojnie. I chyba tutaj już zaczniemy nasze mini przyspieszonko. A więc widzimy się już pod koniec naszego wydobywania surowców.
Wiecie co, jednak postanowiłem, że nagrałem tylko część i chyba to będzie na tyle, bo to będzie za długo trwało. Widzieliście, ile tu jest minerałów w ogóle, strasznie dużo. Zanim ja to wszystko tu powykopuję, to mi przecież to by nawet w przyspieszonym tempie zajęło pół godziny, 20 minut. To jest dużo bardzo, więc chyba jednak tutaj skończę. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam na następny odcinek, który się pojawi za jakieś około 2-3 dni. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, daj łapkę w górę, zasubskrybuj. A więc oglądajcie, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. No to na razie.